Z Ewangelii według świętego Marka. Wtedy przyszedł do niego trędowaty i upadłszy na kolana, prosił go: Jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: Chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Moi drodzy, uzdrowienie trędowatego jest oczywiście bardzo piękne, ale jest też trochę dziwne. Dlaczego jest dziwne? Posłużę się przykładem. Zobacz, jakbyś miał problemy finansowe i pojawiłaby się osoba, która może zaradzić w chwilę po prostu wszystkim tym problemom, to co byś mówił? A, jak chcesz, możesz pomóc, jak nie chcesz, to nie pomagaj. No nie, prosiłabyś, prosiłbyś, pomóż, potrzebuję cię, potrzebuję twojej pomocy. Podobnie zepsuło ci się auto i ktoś staje i co mówisz? Potrzebuję pomocy. To jest normalne, a nie mówisz, a jak chcesz, to pomóż, jak nie chcesz, to jedź dalej. No, nikt tak nie robi. I wreszcie, no jak się zdarza choroba i nikt ci nie może pomóc, a nagle jest lekarz po prostu, który jest super lekarzem i jest specjalistą od twojej choroby, to co mówisz? No, jakby lekarz zechciał, to lekarz może, zechcie, może zajrzeć właśnie w tę moją chorobę, w moją kartę. No nie, mówisz, lekarzu, no proszę cię, no pomóż mi, bo ja chcę żyć, ja chcę zdrowia. I właśnie na bazie tych przykładów spójrzmy na tę Ewangelię, którą przytoczyłem. Ten trędowaty, on mówi do Jezusa, jeśli chcesz, możesz mnie opuścić. I to jest właśnie takie dziwne. Bo normalnie człowiek jak jest chory i jak widzi szansę, widzi nadzieję, że ktoś może pomóc, to mówi, proszę, błagam, pomóż. A ten trędowaty tego nie robi. Trędowaty mówi, jeśli zechcesz. I z czego to może wynikać, że ten trędowaty właśnie mówi, jeśli chcesz? Moim zdaniem to może być właśnie konsekwencja jego zniechęcenia, zniecierpliwienia, jego zmęczenia życiem. Ten trędowaty, on trwa w chorobie już od wielu lat. Już nie jeden nauczyciel przechodził obok niego i nikt mu nie pomógł. Żaden lekarz, żaden mistrz. I on po prostu już na nic nie liczył. Był zniechęcony i dlatego mówi, jeśli zechcesz, bo on już w zasadzie nie ma nadziei. Mówi, no już wielu próbowało, jak chcesz, możesz spróbować, możesz mnie oczyścić, ale ja tutaj na nic specjalnego nie liczę. Daję ci szansę, ale nie wiążę z tym jakichś większych emocji. To jest właśnie Ten problem zniechęcenia, zobojętnienia na łaski i dary, które są wokół nas. I jak to się dzieje, że właśnie człowiek się zniechęca? Jak to się dzieje, że my się zniechęcamy? No, pierwszy powód to cierpienie, ból, w dodatku długotrwały. Jak przez długi czas trwamy w jakimś nieszczęściu, w jakiejś rozterce, to tracimy nadzieję, jest nam źle i się stajemy właśnie tacy zobojętnieni. Jest nam trudno funkcjonować z optymizmem, z euforią. Podobnie dzieje się, kiedy grzeszymy, a tym bardziej, jeżeli grzech jest stały, jak wpadamy w jakieś uzależnienie. Ostatnio oglądałem taki wywiad z byłym piłkarzem Andrzejem Iwanem, no, człowiek uzależniony od wielu rzeczy, między innymi od alkoholu. I ten wywiad był taki strasznie mocny i strasznie pokazujący, jak on, ten Andrzej Iwan, jest taki zniechęcony, że nie chce tego nałogu, nie chce tych problemów, ale to życie mu zobojętniało. I taki dramatyczny był ten wywiad. I to robi z nami grzech też, że jesteśmy tacy, tacy nijacy, nie mamy w sobie życia, jesteśmy właśnie zniechęceni. I trzeci powód, dla którego też wchodzimy w to zniechęcenie, to jest brak owoców naszych wysiłków. Kiedy my coś próbujemy w życiu zmieniać, próbujemy stawać się lepsi, próbujemy czynić nasze życie piękniejszym i przez długi czas nam to nie wychodzi, no to wtedy właśnie też łatwo już wpadamy w zniechęcenie. No i trzeba właśnie sobie jasno powiedzieć, że tak jak ten trędowaty z Ewangelii był zniechęcony, tak samo być może ktoś z was jest zniechęcony. Może ty jesteś zniechęcony. Może właśnie w twoim życiu było cierpienie, był grzech, był brak owoców swoich wysiłków i wpadłeś właśnie w taki stan nijakości. No, że z jednej strony masz wielkie pragnienie, żeby coś w życiu się zmieniło, ale z drugiej strony właśnie już wielu rzeczy próbowałeś, próbowałaś i nic z tego nie wychodzi. I jesteśmy tacy wtedy pasywni. Co zrobić, kiedy właśnie w naszym życiu jest zniechęcenie? Co robi ten trędowaty z Ewangelii? W pierwszym zdaniu czytamy, że trędowaty pada na kolana. Paść na kolana oznacza upokorzyć się, stanąć w prawdzie, oznacza po prostu modlić się. I, i to jest piękna sytuacja, bo ten chory człowiek zniechęcony, ale on ma jeszcze siłę, żeby paść na kolana, żeby w prostocie i w prawdzie stanąć przed Panem Bogiem i powiedzieć: jestem słaby, jestem zniechęcony, jestem zniecierpliwiony, ale klęczę przed Tobą, Jezu, i chcę się z Tobą spotkać. Chcę dać Ci szansę.
I co się dzieje po tym, jak ten trędowaty tak robi? Ta pokorna modlitwa, ta prostota tego człowieka sprawia, że Bóg się nad nim lituje i co mówi? Chcę. Chcę, żebyś był zdrowy. Chcę, żebyś nie był już zniechęcony, nie był już zniecierpliwiony. Chcę ci dać nowe życie. I to jest właśnie piękno działania Pana Boga, że Bóg chce czynić nasze życie pięknym, szczęśliwym i takim pełnym miłości. I moi drodzy, popatrzcie teraz właśnie na to swoje życie. Po pierwsze, czy jest w was to zniechęcenie? Jest w was jakaś taka rutyna, która was troszkę niszczy? Jeżeli tak, no to właśnie z tą rutyną, z tym zniechęceniem, też może właśnie z grzechem, z cierpieniem, z brakiem owoców w życiu trzeba uklęknąć przed Jezusem. Masz taki problem, jest ci trudno w życiu? Trwaj w modlitwie. Tym więcej problemów, tym więcej trudności, tym powinno być więcej modlitwy, więcej adoracji, więcej czytania Pismo Święte, Pisma Świętego, więcej sakramentów. To jest właśnie to nowe życie. I co jest ważne, kiedy my właśnie klękamy, kiedy stajemy się otwarci na Bożą łaskę, to Pan Jezus w końcu przychodzi. Ale ten człowiek trędowaty z Ewangelii, pamiętajcie, że on czekał na uzdrowienie wiele lat. On nie klęczał dzień, dwa, pięć, rok, pięć lat. To było dużo, dużo dłużej. I właśnie, żebyśmy otrzymali nowe życie i żeby coś w naszym życiu drgnęło, to oczywiście czasem się zdarzy, że Bóg po prostu cpyknie palcem i, i jesteśmy zdrowi i nasze życie od razu się zmienia. Ale tak się dzieje rzadko. Zwykle ta zmiana to są lata praktyki, lata wierności, lata uczciwej modlitwy, wiele tysięcy godzin spędzonych na kolanach. I kiedy ty wytrwale będziesz właśnie prosił Boga, właśnie w intencji tego twojego zniechęcenia, zniecierpliwienia, tych twoich słabości, to Pan Bóg w końcu przyjdzie i powie ci: chcę, bądź uzdrowiony.